Siemano, Marcin Przybylski, Wymiana Ciosów. Witam Was po przerwie i przed nami fajny weekend, no bo UFC 302 zawita do New Jersey. A jesteśmy po przerwie, bo chyba nie potrafiłem podnieść się po tym poziomie UFC 300 i siąść do analizy UFC 301, ale już 302 wygląda dobrze i ta ciuchcia UFC znowu zacznie się rozpędzać, bo przed nami dosyć fajne gale. Zaczniemy sobie nietypowo jak zwykle, czyli od góry, czyli od najważniejszej walki Dustina Poiriera z Islamem Makhachevem i rozgrywamy tutaj generalnie dwa scenariusze, a przynajmniej ja w swojej głowie. To taki, gdzie Dustin Poirier walczy o wszystko i jest to dla niego last dance i walczy o to, że będą kręcone o nim filmy i zgarnie całą pulę ze stołu, kontra to, że Islam Makhachev po prostu musi zdominować Dustina Poiriera i zacząć tak naprawdę budować jako mistrz, bo na razie obron mamy tylko dwie. Budować tą swoją legacy na długo i gdzieś tam przebąkiwania są o tym, że pójdzie kategorię wyżej i zdobędzie drugi pas, co jest bardzo możliwe, no bo chłop ma warunki na raczej bliżej 7-7 niż 7-0. No, ja to bym widział, chciałbym przynajmniej widzieć, bo to nie nastawiam się na to pod kątem bukmacherskim, a raczej pod kątem pisanego scenariusza i chciałbym zobaczyć scenariusz, w którym jednak Dustin Poirier jest w stanie zaskoczyć Islama Makhacheva. To jest trochę zaskakujące, no bo tutaj ogromnym faworytem jest Makhachev. A co może zaskoczyć, to to, że może nie będzie to gdzieś tam przegięcie pały, jak powiem, że Islam jeszcze nie walczył z tak dobrym bokserem jak Dustin Poirier. A Dustin Poirier generalnie przygotowuje się do tej walki już powiedzmy jakiś dłuższy czas moim zdaniem i podobnie stylistycznie miał z Denisem Saint-Denis. No różnica jest taka, że Denis tam troszeczkę poszedł za mocno i nie dał rady jakby, w sensie dla mnie było to dosyć logiczne, że jak on pójdzie w taką szarżę, to będzie się nastawiał na kontrę, a gdzieś nawet biegałem po amerykańskich stronach memy, gdzie nie wolno po prostu Dustina zamykać na siatce i ten świetnie to wykorzystuje. Moim zdaniem ta walka różnić się będzie od walki na przykład z Khabibem z teamu Islama, z tym, że Khabib jakby bezpośrednio szedł do tych zapasów i jakby tego nie ukrywał. To było jego głównym celem. Islama może troszeczkę ponieść pewność siebie po wygranych nad Volkanowskim i tym bardziej po ostatniej wygranej high kickiem.
I ta pewność siebie może go zaprowadzić na środek oktagonu, gdzie będzie próbował boksersko się wymieniać z Dustinem. I jak będzie chciał już iść pod tą siatkę bądź spróbować obaleń jakiś na kontrze, to będą to widoczniejsze obalenia. No Dustin generalnie jest często obalany i też jego jakby powodem, dlaczego jest obalany, to to, że kusi go gdzieś ta gilotyna i zapowiedział też, że podda Islama tą gilotyną. Tam wcześniej już, kilka lat wcześniej była taka dyskusja, gdzie Islam wyśmiał generalnie jiu-jitsu. Oni tam wywodzą się bardziej z sambo i zapasów, a Dustin mu się gdzieś tam odgryzł po poddaniu swojego rywala. No ale wracamy tutaj do tego tematu, że ta gilotyna wisi gdzieś tam zawsze w powietrzu, chociaż nigdy nie udało się jej dopiąć do końca, to widać, że ona jest ciasna. Sam Mateusz Gamrot w wywiadzie przyznał, że był odklepywany przez Dustina. To może być jakaś taka dobra broń, aczkolwiek może też być to duży błąd dla Dustina, gdzie zachęci Makaczewa do wejścia w parter, a tam już będzie spod niego ciężej wstać. No też nie wyobrażam sobie, żeby Islam nie przerobił co najmniej 5-6 wyjść z takiej gilotyny i kontry na to, co zrobi Dustin. Więcej, czego możemy się spodziewać z gry parterowej, no to nie jestem sobie wyobrazić i innego sposobu na poddanie Islama, no i raczej tu nie będę szedł w poddanie, chociaż to byłoby gdzieś tam ogromny symbol dla MMA. Raczej skłaniam się ku temu, że Dustin, szansą na wygranie Dustina byłoby to, żeby przetrwać 3, 2, 3, może nawet 4 rundy i zacząć wprowadzać boks, bo jakby z rundy na rundę te obalenia są zawsze widoczniejsze i kosztują więcej siły. To jednak tutaj bym gdzieś upatrywał trzecią, czwartą rundę na to, że Dustin mógłby trafić Makaczewa, którego po prostu, jak wspomniałem, zgubi pewność, że będzie chciał iść w wymiany i pokazać, że on nie tylko jest zapaśnikiem. I to jakby jest też różnica między Islamem a Khabibem, nie? Z kolei sposób na wygranie Islama, no to jest chyba, zgodzicie się, że jest dosyć prosty, czyli metodyczne skracanie dystansu pod siateczkę i obalanie ich te wychwyty i kajdany, no to już widzieliśmy w poprzednich walkach, więc prawdopodobnie albo gdzieś tam ubicie, czy też decyzja, jeśli decyzja, to też może być Islam, albo no niestety Dustin oddaje plecy przez to, że gdzieś tam w sposób, w jaki wstaje, no to często gdzieś tam jest, ma tą groźbę duszenia, więc jest to też na taki sposób. No tak jak na początku powiedziałem, ja gram na scenariusze i chciałbym zobaczyć, że wielki underdog, bo tam chyba 5,50 są kursy u bookmacherów, to wielki underdog uda mu się wygrać.
I to było po prostu wielki moment, jakieś zaskoczenie dla tej gali. Wspomnę tylko, że jeszcze, że Dustin nie jest w pełnym pewnie obozie, bo 2 miesiące miał tak naprawdę do tej walki. Tydzień po wygranej z Saint-Denis pojechał na wakacje, gdzie już wiedział na gorąco w szatni, że będzie walczył o pas. No i tak naprawdę ta walka, <clears throat> jeżeli wygra Makaczew, no to ta dywizja troszeczkę zastygnie, bo będzie trzeba czekać na być może nawet Mateusza Gamrota. Na pewno nie będzie to Charles. Prawdopodobnie jeśli nie Arman, który ma aktualnie bana za zachowanie na UFC 300, no to wchodzi tutaj gładko Max Holloway o walkę o pas. Albo właśnie Leon Edwards, jeśli w Manchesterze uda mu się wygrać z Muhammedem, nie? No więc taki jest mój typ na to. Nie wiem, jak tam wy to widzicie. Ja zawsze lubię grać troszeczkę pod prąd i kibicować scenariuszom, nie? Druga walka wieczoru, no to Sean Strickland i Paulo Costa. Moim zdaniem tutaj też chciałbym zobaczyć delikatną niespodziankę, aczkolwiek wszystkie za i wszystkie plusy są raczej na rzecz Amerykanina. No, dlatego, że no, jest konsekwentny, metodyczny, wytrwały. Rzadko kiedy widać było jego umiejętności zapaśnicze i graplerskie, ale większość osób potwierdza, że to jest kocur również i w tych płaszczyznach. Ostatnia walka, dosyć bliska decyzja z Duplessisem, który no, pokazał naprawdę, że jego hype jest prawdziwy i został tym mistrzem, co jest niesamowite. Przypomnę wam, że też był mistrzem KSW, teraz UFC i walka jeśli dojdzie do niej z Izraelem Adesanią, to będzie coś wielkiego dla światowego MMA i też afrykańskiego. No a tutaj Sean Strickland, spojrzałem sobie i Paulo Costa. Paulo Costa w ciągu ostatnich, nie wiem, 5 lat stoczył 5-6 pojedynków, to będzie jego szósty chyba, a Sean stoczył ich 12, także aktywność Costy jest dosyć niska. I też nigdy jego wygrane nie były jakieś takie porażające i nie pokazał nigdy mocnej dominacji, aczkolwiek ja tutaj upatruję to, że w momencie, kiedy Sean walczył z nieco mocniej fizycznymi zawodnikami, z Cannonierem, z Alexem Pereirą, no to gdzieś tam te ciosy robiły na nim wrażenie. Ciężko go oczywiście znokautować, ale gdzieś tak mam z tyłu głowy, że Paulo Costa może to zrobić i jak będzie wchodził obszernie i nie będzie gdzieś tam za bardzo szanował tej właśnie metodycznej stójki Seana, to może go trafić. Jeśli miałby go trafić, to będzie to pierwsza lub druga runda, bo pojedynek jest zakontraktowany o dziwo na 5 rund, co znowu jest raczej plusem dla Stricklanda, który po prostu będzie powolutku lewym, prawym bił i kąsał Paulo Costę.
Ale znowu kiedy, jak nie dziś. Poirier ma swój last dance, jeżeli nie zdobędzie pasa, to raczej już nie podejdzie do niego ponownie. A Paulo Costa, jeśli teraz nie odpali gościa z czołówki, no to możemy znowu zobaczyć, że będzie to jak flaki z olejem jego kariera, no bo jego kariera generalnie i hype rozkręcał się dosyć głośno, a nigdy nie udało mu się tego udowodnić, no bo tam pokonując ostatnimi czasy Luka Rockholda czy nawet Joela Romero, no to tak naprawdę on ich pokonał, ale gdzie oni już byli <clears throat> dawno za swoim prime'em, a wydaje mi się, że prime Paulo Costy może nadejść. Jeśli nie nadejdzie w tej walce, no to nie będę gdzieś tam powiedzmy dawał mu większych szans na to, że dojdzie gdzieś tam do pasa, o który się tak zawsze odgrażał. Nie? Generalnie dużo energii go zjadło starcie z Izraelem Adesanią, troszeczkę niepotrzebny. Nie? Marketingowo było to dobre, ale widać, że zrobiło to wielki przestój w jego karierze. Także streszczając się, gdzieś musi być ta niespodzianka na karcie. Ja chciałbym, żeby to było Paulo Costa, ale jak miałbym dodawać to do kuponu, to raczej Strickland przez decyzję sędziowską. Polski akcencik na tej karcie walk, czyli Michał Oleksiejczuk. Bardzo trudne nazwisko do wymówienia przez obcokrajowców i <laughs> widziałem kilka analiz, gdzie połamali języki, kontra Kevin Holland z Ameryki. Tutaj jest też dosyć krótki okres na przygotowanie się dla obu tych panów na tą walkę, bo tam były jakieś roszady. Michał Oleksiejczuk też wchodzi po niedługiej przerwie, bo ostatnia przegrana z Pereirą, tak, nie upewnię się, czy on się nie odegrał jeszcze, ale co chciałem powiedzieć, że na pewno dosyć aktywnie Michał Oleksiejczuk wypada w tym UFC, a to dla mnie jest znak, że UFC szanuje takich zawodników i zawsze ich troszeczkę pcha. Co jeszcze mnie skłania do tego, że bierze tak, ostatnia przegrana to była z Michaelem Pereirą. Widziałem jakby czeki i dobrze jest opłacanym zawodnikiem Michał, więc też na pewno łatwiej mu przychodzi podjęcie ryzyka i wzięcie takiej walki jak jest z walki jak z Kevinem Hollandem. No tutaj jeśli Michał miałby wygrać, to znowu byłaby to jakaś niespodzianka. Jego mocną stroną na pewno będzie agresywny boks, spychanie Kevina pod siatkę, ale Kevin generalnie odnajduje się w każdej płaszczyźnie. Niestety nie odnalazł się w walce z Michaelem Page'em, który debiutował w UFC, ale w większości raczej walk się nokautuje, odnajduje. No, mocną stroną Michała są silne ciosy i nokauty, a Kevina Hollanda trudno jest znokautować. Będzie to też walka odbędzie się w kategorii <clears throat> 84 kg, a Kevin jest generalnie większy nadal od Michała, mimo że schodzi z kategorii niżej do wyższej, to obejdzie się bez zbijania wagi.
Czarny pas brazylijskiego jiu-jitsu, fajne zapasy, stójka też nieszablonowa, długi zasięg rąk, no i pytanie, jak polski umysł opanuje ten trash talk i czy w ogóle zrozumie, co Kevin Holland będzie do niego mówił w oktagonie. No ja tutaj obstawiam, bo Holland też ma na swoim koncie poddania, a to jest jakby najsłabsza strona Michała, że ta walka się skończy gdzieś tak w drugiej rundzie poddaniem przez Kevina Hollanda. Oczywiście kibicuję Polakowi, ale jak gdzieś tak patrząc na to obiektywnie, no to jestem za Kevinem, którego osobiście też lubię. Trzy najważniejsze walki. Warto jeszcze wspomnieć waga ciężka, Jailton Almeida i Aleksander Romanow. No, nie wiem, czy kojarzycie postacie, ale Almeida moim zdaniem zanosi się na gościa, który wchodzi do czołówki wagi ciężkiej. Troszeczkę zamulił w ostatnim pojedynku. Nie, zamulił w walce z Derekiem Lewisem tak naprawdę, gdzie po 5 rundach była decyzja, co obstawiałem, że może skończyć się decyzją, co jest rzadkością jak na wagę ciężką, ale to też trzeba powiedzieć, że Almeida zrobił robotę. Nie udało mu się poddać Dereka, ale tamten też nie ryzykował niczym, żeby wstać i zmienić pozycję, także dlatego po prostu bronił szyi, żeby nie zostać uduszonym, więc mogło to być tak odebrane, że on nie dał rady go poddać, co jest na minus, aczkolwiek tu rywal po prostu zamulił przez 25 minut i nie dał się poddać, po prostu broniąc się w najłatwiejszy sposób, nie wykonując żadnych dodatkowych ruchów. No i w walce z Curtisem, gdzie obstawiałem właśnie zaskoczenie, że Blaydes może to wygrać, dostał grad ciosów, bo poszedł szybko po nogi w pierwszej rundzie. Tak, w pierwszej bądź drugiej rundzie. Dostał grad ciosów pod siatką i moim zdaniem po prostu on złapał dobrze nogę i obstawił wabank, że jakby uda mu się obalić i często nawet jak dostaniesz pierwszy, drugi mocny cios, to dalej myślisz, że to raczej on zrezygnuje niż ty to niż ty miałbyś to puścić. No i niestety, ale TKO i cofnięcie się w tej swojej linii wygranych. Także ja tutaj obstawiam Almeidę, może nie przez poddanie, bo Romanow również ma dobre zapasy i dobry grappling. Chociaż na turniejach jiu-jitsu Almeida obijał się częściej. Może tak być, że nawet uda mu się wrócić do serii poddań. To byłoby świetne. Co do Romanowa, no to ostatnie dwie walki to raczej nie porwały kibiców, a było to wynudzone dwie decyzje. Poprzednia dobra dyspozycja i rzucanie Marcinem Tyburą, no to jest coś, co tam dobrze wyglądało.
<clears throat> No ale tutaj jakby rozgrywamy o to, kto znowu wchodzi do czołóweczki. Z innych walk, które interesują mnie na tej karcie, no to Grant Dawson i Joe Solecki. Dawson miał przyjemność przygotowywać się też w ATT z Dustinem Poirierem, zresztą on tam pochodzi. Tu jest mecz grapplera kontra grapplera i wydaje mi się, że w tej wymianie Grant będzie znacznie lepszy, tym bardziej, że Solecki gdzieś tam ryzykując został już poddawany w przeszłości. No i Dawson, no znowu to ATT ma taką paczkę i kilka tygodni przygotowań z Poirierem. Zarówno to atut dla Poiriera, gdzie męczył go zapaśniczo, i tak samo dla Dawsona, który mógł gdzieś tam iść w tą szermierkę. To będzie taki mój bet na tę galę, gdzie chciałbym to sobie postawić. No to jest właśnie przez poddanie. I walka, którą będę jeszcze sobie podziwiał, no to Niko Price z Alexem Morono. No Niko Price po prostu myślałem, że gdzieś tam jest jeszcze w stanie wrócić, ale knockout Robiego Lawlera w pierwszej rundzie to było już po prostu zszokował świat i pokazał też, że wszelkie wojny, jakie prowadził Niko w przeszłości, mają swoje odzwierciedlenie. No i tutaj młodszy Morono wydaje mi się, że też ugra tutaj przed czasem. Moim zdaniem bardzo ciekawa karta. Dajcie znać, o czym powinienem jeszcze powiedzieć. Ja tak myślę, resztę typując, no to Randy Brown i Kopylow już bez rozwodzenia się nad tymi pojedynkami. Kartę będziemy mogli zobaczyć polskiego czasu o 4:00. Nie puszczę tego wcześniej, no bo fajnie, że Michał Oleksiejczuk znalazł się na tej karcie, więc nie będzie tutaj wyjątków w transmisji. <clears throat> A jeżeli nie wiecie, jak obejrzeć sobie kartę nad ranem, no to napiszcie do mnie priv. Zdradzę wam swój sekrecik, jak sobie do śniadanka lubię obejrzeć UFC. A tymczasem dzięki, łapiemy się na pewno na KSW w Olsztynie i złapiemy się też na UFC 302 i jeżeli czas pozwoli, no to coraz częściej będę kontynuował tą serię analiz. Czasem z Szymonem, czasem bez, a głównie to zapraszam Was do wywiadów, rozmów na wymianie ciosów i zostawienia subskrypcji. Jestem Ci wdzięczny, że oglądasz moje materiały, także jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, to proszę Cię, kliknij suba, żebym widział po prostu, czy komuś te treści się przydają, bo ja świetnie się bawię, ale nie wiem, czy mam odbiór. Także dzięki.